Cześć! Pamiętajcie, że wszystko, co tu usłyszycie, nie jest poradą inwestycyjną. Przed nami ciekawy tydzień publikacji wyników. Będą to m.in. raporty dotyczące rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, czyli raport ADP oraz NFP. Pierwszy zostanie opublikowany 5 września, a drugi 6 września. Odnośnie rynku pracy będzie też raport dotyczący liczby nowych bezrobotnych, opublikowany 5 września, a także raport dotyczący osób kontynuujących pobieranie zasiłku. Następnie czekają nas również raporty dotyczące wskaźników PMI ze Stanów Zjednoczonych i 3 września zostanie opublikowany raport dotyczący przemysłu, a 5 września dotyczący usług. Podobne raporty dotyczące przemysłu i usług, tym razem wskaźnik ISM, zostanie opublikowany odpowiednio 3 września dla przemysłu, a 5 września dla usług. Co ciekawe, czeka nas również najprawdopodobniej 18 września decyzja Fedu dotycząca stóp procentowych. Tego samego dnia odbędzie się również rolowanie kontraktów na indeks US 100 i US 500. Po drodze czeka nas również raport dotyczący inflacji CPI z USA 11 września. No i taki najbliższy raport to PMI z Niemiec dla przemysłu 2 września. No i tutaj warto zauważyć, że jeżeli pogorszą się dane dotyczące rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, no to może nas czekać jakaś korekta.